Wypuszczanie kuny do lasu. Po złowieniu kuny, złapaniu w klatkę, wypuszczamy ją do lasu. Nie robimy krzywdy zwierzęciu. Proszę bardzo, panie kochana. Wypuszczanie.
Mhm.
I tu musisz zipem, Rysiu.
Daj opaskę. Daj opaskę. Mhm. Daj,
Czy to musi opaść?
No nie bój się. Tam cię ta blaszka chroni.
Mhm. Wiem, wiem. No to czekaj. Nie bój się, zaraz będziesz to tu sobie żyć. A nie u nas. Czekaj. O, okej.
I teraz podnieś jej tym prętem, zy Zyga. Nie musisz tego zapinać.
Tutaj to? Ten dół?
Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie.
Od...
Teraz tą kla...
O. O właśnie.
Tylko żeby...
Haha! Do widzenia, kuno.
Papa.
Poszła!
Nie. Ale poszła. Poszła jak kuna, nie?
Poszła kuna.